Wszystko zaczęło się tamtej nocy. Miał to być czas radości, ale los usnuł inną opowieść. Odebrał mi to, co najcenniejsze, moją miłość, mojego Jasieńka. Nie pogodziłam się z jego śmiercią. Postanowiłam wyruszyć tam, dokąd nikt przedtem nie odważył się pójść. Tam, gdzie, jak głosiły legendy, prowadziła ścieżka do Nawi, krainy umarłych. Wzywałam Welesa, błagałam. Nie wiedziałam, że tej nocy narodzę się ponownie i stanę się tą, przed którą po dziś dzień drżą wszyscy, Babą Jagą.
Wielki Welesie, Triglawie potężny, ty, co strzeżesz cieni i mgieł zaświatów, wysłuchaj mojego wołania. Przybądź.
O, cóż za delikatna, nieskalana duszyczka przyzywa mnie z głębin. Nie boisz się ceny, którą poniesiesz, bym pojawił się tylko dla ciebie?
Nie boję się.
A więc mów, z czym przychodzisz.
Mój Jasieniek został mi odebrany. Nie potrafię żyć bez niego. Oddam wszystko, by choć raz jeszcze poczuć jego dotyk.
Spełnione życzenia zawsze noszą piętno mojej mocy. Nie wiesz, o co prosisz.
Oddam wszystko, cokolwiek zażądasz. Tylko błagam, rozplącz węzły śmierci, które go trzymają.
Czy naprawdę rozumiesz, co znaczy wszystko?
Powiedz, czego chcesz.
Chcę twojego życia. Ale nie od razu, nie, nie. To byłoby zbyt proste. Chcę, byś oddała się całkowicie. Twoja młodość zniknie, twój blask przygaśnie. Każdy dzień będzie krótki, bo twoja dusza będzie moja. Tak, duszyczko niewinna, oddaj mi swoje życie, a twój ukochany powróci. Będzie żył, oddychał, patrzył na ciebie, ale ty powoli znikniesz.
Oddam wszystko.
A zatem twoje życie będzie moje, a twoja miłość będzie jego. Niech więc stanie się twoje pragnienie.